Hej, tu Aga, Kinga i Kinia.
Hej. Hej!
Yy, dzisiaj pokażemy Wam mały eksperyment. Yy, musicie przygotować sobie yy, parę rzeczy. Yy, kartki, mazaki i,
Talerz z wodą bądź miskę.
i talerz z wodą bądź miskę, właśnie tak. Yy, pokażemy Wam, jak się rozwijają kwiaty na wiosnę. I nie mogę odwrócić ekranu. No trudno. Potrzebujecie takiej białej kartki, na której rysujecie kwiatek. Zaraz dziewczyny Wam pokażą.
Zaczynając od koł, ku, koła.
Ups, proszę bardzo, o tak mniej więcej ma wyglądać. I teraz należy go wyciąć. A zapomniałam powiedzieć, że potrzebujecie też nożyczek. <laughs> Okej.
A ty? Nie masz.
Wycinaj, wycinaj.
Dobra, będziemy wycinać.
A, no i żeby było ładniej i kolorowo, możecie te kwiatki sobie pokolorować. Po to są Wam potrzebne właśnie mazaki.
Bądź kret.
Bądź kredki. <laughs> Nie dobra.
Kinga wycina, a ja tu kol...
A Kinga maluje.
Dobra, wycięte.
A Kinga koloruje.
Okej.
Ewentualnie po wycięciu można e, pokolorować.
Tak, też tak można.
Też jest taka opcja.
Ale zrobimy tak. Jeden będzie kolorowy, a drugi będzie biały jak przebiśnieg.
I teraz co robimy z tym? Zginamy.
<laughs> Słuchajcie, teraz każdy płatek, tak jak macie, trzeba zgiąć do środka. Już Wam pokazuję.
Daj, możemy zginała, ty trzymaj to.
O, Kinga będzie zginała właśnie.
Po kolei po konturze tutaj narysowanego, narysowanym mazakiem kółeczka.
Kółeczko. Mhm.
Zginamy wszystkie płatki do środka, żeby jeden na drugi się nakładał. W ten sposób.
Zgadza się. No, wszystko widzieliście na pewno. O, płatki są duże. Dobra, tam zginaj.
Po kolei. Ok. I teraz rzucamy na wodę i zobaczymy, jak będą się yy, otwierały. Powinna teraz lecieć muzyczka w tle.
Tam, tam, tadam.
Ewentualnie sobie sami możecie pośpiewać.
<laughs> Tam, tam, tadam. Tam, tam, tadam, tam, tadam, tam, tadam.
Trochę to trwa. No. Lampa mi się odbija. Ja myślałam, że to kwiat.
Dzisiaj też to zrobić z dzieciakami w domu. Przemysł, ten pomysł naszej pani Agnieszki. Powiem, całkiem niezły. Jak na eksperyment.
Słuchajcie, sprawa jest prosta. Macie w domu kartki, na pewno macie coś do y, rysowania, y, miska, woda, jakby wszystko na pewno się znajdzie. Także możecie przećwiczyć w domu i sprawdzić, czy Wam też uda się taki eksperyment. No, proszę bardzo, tu jest biały.
Kolejny.
Jupi. Tak to mniej więcej wygląda. Także y, powodzenia w domu. Y, dajcie, tak, pozdrawiam Was serdecznie, dajcie znać, czy Wam się udało.
Pozdrawiamy wszystkich.
Hej, pa!
Pa!